Siema, z tej strony Klik, a to jest kolejny odcinek mojego, e, kolejny odcinek mojej serii z Wiedźmina jedynki. Tak więc skończyliśmy tutaj, z tego co pamiętam, i gadaliśmy sobie z Hierofantem. Ja dokładnie nie wiem, nie pamiętam, co on do nas mówił, ale może zapytajmy się go jeszcze raz.
Tak, Biały Wilku?
Na bagnach. Po...
Drzewa powiedziały mi, że rozprawiłeś się z nimi. Jesteśmy ci bardzo wdzięczni, wilku.
Dobra.
By...
Tak, ja mam tutaj w ogóle zaznaczone coś, chyba sam sobie zaznaczyłem. Pogadamy sobie z Jejwinem, o, chyba z nim miałem pogadać.
Kedmil Gwynblade. Dobrze cię znów widzieć.
Również się cieszę. Wszystko u was w porządku?
Dusimy się w kajdanach ludzkich ciemiężców.
Nie jestem jednym z twoich ideowców, więc oszczędź mi.
Żartowałem, choć jest w tym sporo prawdy. Pobiliśmy zakon na bagnach, powoli wychodzimy z lasów.
W otwartej walce nie macie szans.
Czas pokaże. Już za późno, żeby się wycofać.
Dobra, okej. Okay. Co tu robisz i dlaczego nie jesteś ze swoimi?
Co tu robisz? Dlaczego nie jesteś ze swoimi?
Gaj druidów jest dobrym schronieniem, mogę tu spokojnie myśleć i planować. Wyprawa do Wyzimy byłaby niepotrzebnym ryzykiem. Zresztą część komanda już tam jest i wykonuje pewne zadanie.
Dobra. Okej, okay, to kolejne. Masz dla mnie jakieś zadanie?
Masz dla mnie jakieś zadanie?
Misję. Nie do końca związaną z walką o wolność.
Jeśli mam pomóc, to...
Natknęliśmy się na informację, że w kanałach pod Wyzimą znajduje się zrujnowana świątynia elfów. Podobno przez jakiś czas przebywała w niej Lara Dorren.
Któż to taki?
Jeśli zechcesz nam pomóc, dowiesz się wszystkiego. W każdym razie wysłałem tam komando i nie mam od nich żadnej informacji. Boję się, że coś im się stało. Mógłbyś to sprawdzić?
Jasne.
Postaram się.
Dobrze więc.
Okej. Chętnie posłucham historii o Larze.
Chętnie posłucham historii o Larze.
Lara Dorren Epshiadal była elfią czarodziejką, Enseverne, wiedzącą, jedną z nosicielek zagadkowej nawet dla nas elfów Hen Iker, starszej krwi. Los chciał, że Lara zakochała się w ludzkim czarodzieju, Cregenanie z Lod. Jednak ludzie nie mogli tego zaakceptować. Zaczęły się prześladowania elfów. Żadne błagania nie zmiękczyły kamiennych serc bezlitosnych i okrutnych dłan. Gdy Lara, prosząc o litość, już nie dla niej, ale dla jej nienarodzonego dziecka, uczepiła się drzwi karety, na królewski rozkaz Zbirkat uderzył kordem i odrąbał jej palce. A gdy w nocy mróz ścisnął, Lara wydała ostatnie tchnienie na wzgórzu wśród lasów, rodząc córeczkę.
którą chroniła resztką tlącego się w niej jeszcze ciepła. I choć wokół była noc, zima i śnieżyca, na wzgórzu zapanowała nagle wiosna i zakwitły feneuet. Po dziś dzień takie kwiaty rosną tylko w Dol Blathanna i na wzgórzu, gdzie skonała Lara. Sam rozumiesz, jak ważne są dla nas pamiątki, które po niej pozostały. Była kimś wyjątkowym. Tego, jak wielką stratę ponieśliśmy, nie da się opisać słowami w żadnym języku.
Dobra.
Dlaczego tak bardzo nienawidzisz ludzi, Iwin?
<laughs> Dlaczego? Domyślam się, że nie pytasz o ideologię, sprawiedliwość dziejową i tym podobne sprawy. Chcesz usłyszeć jakiś mroczny sekret, który skrywam w głębi duszy.
Dobrze się domyślasz.
Odpowiem na twoje pytanie, jeśli ty odpowiesz na moje.
Zgoda.
Mieszkałem kiedyś wśród ludzi, w dużym mieście, jako w pełni zasymilowany członek społeczności. Byłem uczciwy, kulturalny, szanowałem wszystkie idiotyczne zwyczaje i prawa. Żyłem w ten sposób przez długi czas. Oszukiwany, wyszydzany, czasami nawet bity i okradany. Nie pałałem nienawiścią do ludzi. Czułem się lepszy. Mówiłem sobie, że oni po prostu nie są w stanie zapanować nad własnymi słabościami. Okradano mnie trzy razy częściej niż innych. Na drzwiach mojego domu malowano fekaliami rasistowskie hasła. Przez kilka lat zastanawiałem się, dlaczego spotyka mnie taki los. Co zrobić, żeby żyć spokojnie i szczęśliwie? I wiesz, co zrozumiałem?
Nie, ale na pewno mi powiesz.
Że popełniłem błąd. Od samego początku się okłamywałem. Tak jak księżyc nigdy nie dogoni słońca, tak też ludzie nie zmienią się nigdy. Pozostaną egoistyczni, zawistni, małostkowi. Nadal będą bać się i niszczyć wszystko, czego nie rozumieją. Później sprawy potoczyły się szybko, ale to już inna historia.
Rozumiem. Upodobniłeś się do ludzi.
Nie, Geralt, zdecydowanie nie. A ty, Wiedźminie? Kim jesteś? Też doświadczyłeś ludzkiej ciemnoty i nienawiści.
Wow, ale duże opowieści. Dobra, ja może przeczytam je wszystkie. Nie odczuwam pogardy dla ludzi, nie patrzę na nich z wyższością, nie uogólniam. Ludzie już są, ludzie już tacy są. Nie będę ich próbował, nie będę próbował ich zmienić, nie będę z nimi walczył. Dopasuję się, ewolucja Iwin. Okej, drugie. Myślę, że to ty próbujesz zatrzymać słońce. Elfy niczym się dla mnie nie różnią od ludzi. Nie rozumiem was i nie podoba mi się wasza agora, agora, arogancja. Śnicie o zamierzchłych czasach, które nigdy nie wrócą. Choćbyście nawet zabili wszystkie Dłan. I trzecia odpowiedź. Jestem takim samym wyrzutkiem jak ty, Iwin. Rozumiem cię, ale nie zamierzam z tego powodu palić ludzkich wiosek.
Dobra, to czekajcie, ja się zastanowię, co by tu mu odpowiedzieć. Okej, pierwsze. Nic nie odszukałem, patrzę, patrzę, nie umiem. Dobra, pierwsze, drugie. Myślę, że to próbuję zatrzymać słońce, niczym się... Dobra, chyba drugie wybiorę.
Myślę, że to ty próbujesz zatrzymać słońce. Elfy niczym się dla mnie nie różnią od ludzi. Nie rozumiem was i nie podoba mi się wasza arogancja. Śnicie o zamierzchłych czasach, które nigdy nie wrócą, choćbyście nawet zabili wszystkich dłan.
Zobaczymy.
Dobra. Dlaczego tak bardzo nie to już było? Dobra.
Bywa.
Tak, otrzymaliśmy klucz i mamy udać się do kanałów pod Wyzimą. Ja w ogóle w sumie już się tam udam. Bo tutaj już mnie chyba nic nie trzyma. I tak, z tego co pamiętam, w kilka odcinków dalej, nie wiem, piętnasty odcinek, coś koło tego. Sprawdźmy, może mamy jakieś punkty.
Nie mogę medytować przy zgaszonym ognisku. Muszę je najpierw rozpalić.
Pamiętam, że właśnie kilka odcinków, no już sporo nawet odcinków wcześniej, yy, byliśmy w kanałach i tam, z tego co pamiętam, były takie drzwi, przez które nie umieliśmy przejść, bo nie mieliśmy klucza. I właśnie dostaliśmy chyba owy klucz do owych drzwi. Mam taką nadzieję. Ale to się zaraz wyjaśni. To, to jest chwila i będziemy już w Wyzimie. Potrzebuję też level wbić, aby, aby wykupić te wszystkie tutaj moje umiejętności związane ze stylami walki. Nie tylko chodzi mi o szare miecze, ale także o te zwykłe. Na, na ludzi po prostu. No tu jest kilka topielców, w sumie można by ich, ich się pozbyć. No, sporo ich tu jest. Może postawię pułapkę. Uuu, pięknie. Okej, tu był, widziałem jakiś kufer. O, jest kufer. Dobra. Rubin, o, ciekawe. Dobra. Dobra, spadamy stąd.
U, tych roślin nie chcę zabijać. To jest za twarde. Mam nadzieję, że dobrze idę. Sprawdzę mapę. Gdzie ja jestem w ogóle? Tu. Dobrze idę, okej. Tak, tu jest jaskinia, w której już byliśmy dwa razy. Tutaj jest ołtarz Wodianoi, tych mm, wodnych panów. I z tym też będzie chyba związana jakaś misja, wydaje mi się. Ale to na razie potem. Więc tak, idziemy do przewoźnika, już go widzę. No i przenosimy się na drugi brzeg. A tędy nie przejdę chyba. Okay. Przenosimy się na drugi brzeg. No i tam udamy się od razu do tych kanałów. A tu jest Carmen. Ciekawe, co ona tu robi.
Woda jakaś niespokojna.
Wiedźmin, już cię widziałam w Wyzimie. Jestem Carmen.
Co robisz na skraju bagien? To niebezpieczne miejsce.
Ja musiałam tutaj przypłynąć. Pożyczyłam pieniądze i...
To poważny problem.
Nie mogę powiedzieć.
Posłuchaj, nie mam zamiaru cię wypytywać. Widzę, że jesteś przygnębiona i przestraszona. Może potrafię pomóc, ale musisz powiedzieć, o co chodzi.
Jest pewien mężczyzna, ktoś ważny, również dla mnie. On jest chory i muszę mu pomóc, zanim będzie za późno. Jest wilkołakiem. Nie chcę, żeby ktoś go zabił.
Nie bój się, niełatwo zabić wilkołaka. Poza tym wiedźmini nie zawsze zabijają potwory. Jeśli to możliwe, zdejmujemy klątwy i uroki. Jak chciałaś pomóc ukochanemu?
Gruba Zocha opowiadała mi, że druidzi znają się na takich sprawach. Przypłynęłam z pieniędzmi, żeby kupić od nich lekarstwo.
Rzeczywiście, druidzi mogą pomóc.
Wiedźminie?
Okej, bagna są zbyt niebezpieczne dla młodej dziewczyny. Zapytam druidów o lekarstwo. Radzę nie szukać, prędzej zginiesz, nie boisz się. Dobra.
Bagna są zbyt niebezpieczne dla młodej dziewczyny. Zapytam druidów o lekarstwo w twoim imieniu.
Dziękuję, Wiedźminie. Będę czekała w domu. To budynek w slumsach naprzeciwko gospody.
No dobra, no. Niechętnie w sumie.
Hmm.
W tym miejscu ryby biorą znacznie lepiej niż na grobli.
Złapaliście coś?
Czy złapałem? Mam cały koszyk pełen świeżych ryb.
To może dacie skosztować.
Zaraz zerknę, czy został mi jeszcze jakiś okoń.
Dobra, w sumie, dobra, mogę jeszcze raz polecieć, albo nie. Polecę potem. Najpierw sobie pójdę do tego przewoźnika. Bo mamy też zadanie u... Zadanie u Jejwina. I potem wydaje mi się, że będziemy musieli do niego wrócić. Tak więc tak czy siak zawitamy do druidów. Więc przy okazji może wykonam to zadanie w kanałach. Może level wpadnie. Dobra. Zrozpaczony kupiec. Tego też gościa nie było.
Mówią, że jesteś Wiedźminem.
Słusznie mówią.
To prawda, że Wiedźmini zabijają bestie za pieniądze?
Owszem, ale przejdź do rzeczy, jeśli łaska.
Wiedźminie!
Pytałeś o moją profesję. Masz dla mnie jakieś zlecenie?
W rzeczy samej. Mojego stryja zabiły na bagnach potwory. Przy jego ciele został rodowy pierścień, który dla mnie, ostatniego męskiego potomka w rodzinie, ma wielką wartość. Przynieś mi pierścień. W zamian dostaniesz sto orenów.
Dobra.
Odzyskam.
Gdzie znajdę twojego stryja?
Gdzie znajdę ciało twojego stryja?
Modliliśmy się przy kapliczce Melitele. Gdy pojawiły się potwory, stryj rzucił się do ucieczki przez...
Kurde, byłem tam, cholera.
Bywaj.
No niedobrze. Przechodziłem tamtędy.
Co, może ci się nie podobam?
No ale to wszystko będziemy, jak będziemy wracać, to akurat tamtędy będziemy przechodzić. To to spróbujemy wziąć. Ja pamiętam, że tam były te potwory dwa, a czyli te potwory. Te, te kwiaty takie wielkie. Dobra, i tu są kanały. Tu też mieliśmy za zadanie dostarczyć ten, tą czujkę. No schodź, Geralt. Dobra.
I co my tu mamy? Utopca, to jest bardzo łatwe. Zresztą jak widać. Dobra. I od razu może lecimy, ja sprawdzę sobie, gdzie to było. O, sporo tu tego. Ale wydaje mi się, że wejście do krypty kultystów to nie. Wydaje mi się, że tu mamy iść. Ale nie jestem pewien do końca, ale sprawdźmy. Przejdę tędy? Chyba przejdę. Okej. Dobra. I tutaj. Jestem ciekaw, czy tutaj otworzę te drzwi w końcu. Jeszcze utopce. No niestety, to nie ten klucz. Więc, więc, więc musimy szukać dalej, no. Mam taką pasywkę wykupiłem, no już jakiś czas temu, co powoduje, że mi powoli się re regeneruje H P. Jest całkiem przyjemne. Tu jest krata, ale do czego ona prowadzi? Do krypty kultystów. Hm.
Dziwne, że tutaj nic nie było. Albo może było, tylko ja nie zauważyłem. Sprawdźmy to jeszcze raz. Bo tam u tych kultystów byłem i tam chyba wybiłem wszystko. I to jeszcze w poprzednim akcie. Za tych utopców praktycznie nie ma expa, bo chyba tylko, tylko pięć. Doświadczenia za nie leci. No. Dobra. To jest miejsce mocy. Dobra, coś tam dostaliśmy. Tam jest jakaś krata jeszcze. Ale może najpierw tędy zejdźmy. O, są bandyci, ciekawe. Chyba trafiliśmy w dobre miejsce. Ja sobie zapiszę grę.
Poszedł stąd!
Chcę wiedzieć, co znajduje się za kratą.
Nie twój interes, jazda stąd!
Co robicie w kanałach?
Co robicie, co robicie? Coś taki ciekawy. Jesteśmy szczurołapy. Powiedziałem, wypierdalaj! Nie masz tu czego szukać.
Dobra, ale chcę wejść.
Chyba żeśmy się nie zrozumieli. Powiem wyraźniej. Won!
Co?
Co robicie? Spływaj stąd, to teren prywatny.
No niedobrze, chcę tutaj przejść. Może tutaj, tą kratą się dostaniemy dalej. No, schodź, Geralt. O, miejsce mocy znowu. O, udało się, super. Tutaj nie byliśmy. Na pewno. Okej. Chodźmy dalej. Dobra, to może tędy. O, tutaj jeszcze kilka utopców.
Dobra, chyba wszyscy. Tutaj jest jakieś ciało, nawet dwa ciała. O, klucz. Super. I tutaj jest za kratą ciało. Zamknięte. A można wziąć ciało? Chyba nie. Ciało. Nie, nie da się. Dobra, to chodźmy sobie tutaj. Nie wiem sobie, ile ten odcinek trwa, czekajcie. Dobra, jestem. dwadzieścia minut dopiero, dwadzieścia trzy. Więc idziemy dalej, no. Okej, udało się. Tworzyliśmy. O, są elfy i utopce. Dobra. No i chodźmy do tych elfów, ja sobie jeszcze zapiszę tutaj grę.
Kiedy to się skończy? Tak, jesteśmy.
I pogadajmy.
Kim do cholery? Czy ja cię nie widziałem w naszym obozie? Rozmawiałeś z jej winem.
Tak, nazywam się Geralt. Jestem tutaj, aby sprawdzić, co się z wami stało.
Wiedźmin, chyba uśmiechnęło się do nas szczęście.
Co masz na myśli?
Zeszliśmy tutaj, aby odzyskać artefakty pozostałe po elfiej kulturze. Znaleźliśmy drogę do wnętrza świątyni. Kiedy doszliśmy do tego miejsca, stało się coś dziwnego. Poczułem okropny chłód i usłyszałem krzyk. Jeden z moich ludzi wyleciał w powietrze, a jego krew ochlapała ściany. Na drugiego coś się rzuciło. Zaczęliśmy uciekać. Przeżyli tylko ci, których widzisz. Pomści moich towarzyszy, a nagroda cię nie ominie.
Zobaczę, co da się zrobić.
Dobra, to musimy sprawdzić, co się stało, co zabiło ludzi jej wina. Okej, przejdźmy tutaj. Powinien być chyba jakiś boss albo coś takiego. Więc ja sobie zapiszę grę od razu. Na szczęście mam tam pułapkę, więc ona powinna nam trochę pomóc. Okej. Ciało jakieś.
Co to jest? Bruksa, czyżby to było to? Może, a to jest jakiś teleport. O, tutaj coś jest. To chyba to, dobra. Nie wiem, jakim stylem, szybkim czy silnym. Na razie pułapka. Dobra, chodź tutaj. Okej, chodź do pułapki, chodź. Zobaczymy, jakie to silne jest. Jestem ciekaw. Kurde, nie dostało, cholera. Dobra, stylem szybkim? Też nie. Mam nadzieję, że to jest ten boss, bo jego damy radę zabić. Choć atakuje nas całkiem nieźle. Okej, jest. Co my tu mamy? Nic. Dobra. Okej, okay, jest teleport. O, jest demo.
Słyszałem odgłosy walki.
O, jest krasnolud.
Wiedźminie, żyjesz? Nic ci nie jest?
To zlecenie było warte znacznie więcej, niż możesz sobie wyobrazić.
Jejwin zapłaci, ile zażądasz. Oddałeś nam wielką przysługę.
Ciekawe. W zasadzie niczego nie znaleźliśmy.
Żegnaj. I jeszcze raz wielkie dzięki.
Dobra, chyba się udało. O, jeszcze raz demo.
Kedmil, dzięki za pomoc.
O, jest chyba Jejwin.
Moja zapłata.
Trzysta orenów. I zapomnij, co tu widziałeś, Dłan.
Dobra. Okej, zrobiliśmy zadanie. Co my tu mamy? Ognisko, kufry. O, całkiem ładnie. O, jakiś kamień runiczny. Ciekawe. Tymi kamieniami runicznymi, runicznymi zajmiemy się potem. sześć tysięcy złota. Nieźle. To, to jest teleport, to jest jakiś w ogóle posąg, raczej tron.
Kedmil.
Nie jest Jejwin. Pogadajmy sobie z nim jeszcze.
Dlaczego tak bardzo nienawidzę?
Od...
Z...
Miesz...
A to już było.
Że pozost...
Rozum.
Nie.
Nie od...
Bez obrazy, ale w ewolucji nie ma miejsca dla sterylnych mutantów.
Dobra, może nam inną odpowiedź.
Przemyśl to jeszcze.
Dlaczego? Dobrze.
Odpowiem przez, że pozost...
Zgo... Nie. Rozumiem.
A spróbujmy dać trzecią odpowiedź.
Jestem tak.
Cieszę się, Biały Wilku, że mnie rozumiesz.
By...
Dobra. Dobra, mamy teleport i tutaj jeszcze chyba nic nie ma, albo ja niczego nie widzę. Tu jakby powinno być przejście dalej, no ale niestety nic tutaj nie ma.
Wynośmy się z
Dobra, tu mamy teleport. Spytajmy się jeszcze tego krasnoluda o coś. Dobra, ja myślę, że tutaj powinniśmy skończyć, tak więc ja się z wami żegnam i zwróćcie uwagę, że jeszcze w tych kanałach właśnie byli ci bandyci. Wydaje mi się, że ci bandyci związani, związani są z Fistechem i Salamandrą. A żeby o nich coś wyciągnąć, musimy iść do Siemki. I tak też zrobiłem w kolejnym odcinku. Tak więc ja się z wami żegnam.